Wojewoda dolnośląski zakwestionował uchwałę podjętą przez Radę Miejską Wałbrzycha dotyczącą likwidacji publicznej szkoły podstawowej numer trzydzieści jeden w dzielnicy Rusinowa. Jest to fakt potwierdzony przez rzecznika prasowego wojewody.
Wojewoda w trybie nadzoru nad, nad samorządem dokonał sprawdzenia zgodności z prawem uchwał, które były podjęte przez gminę Wałbrzych w zakresie planowanej likwidacji jednostek szkolnych i w przypadku jednych, jednej z tych uchwał, mianowicie tej dotyczącej szkoły numer trzydzieści jeden, prawnicy wojewody stwierdzili naruszenie procedury, która jest w takich sytuacjach obligatoryjna, mianowicie w tym punkcie, w którym, w którym mieszkańcy powinni zostać, nie wiem tyle mieszkańcy, przepraszam, co rodzice, rodzice dzieci uczęszczających do tej szkoły powinni zostać w odpowiednim czasie, wszyscy rodzice powinni zostać poinformowani o takim zamiarze. W toku jakby sprawdzania dokumentów i dowodów stwierdzono, że nie wszyscy niestety zostali poinformowani, tym samym wojewoda nie miał innego wyjścia, jak podjąć rozstrzygnięcie nadzorcze w tym zakresie, czyli uchwała, ta uchwała dotycząca likwidacji szkoły numer trzydzieści jeden nie będzie mogła wejść w życie.
Urząd Miejski w Wałbrzychu nie chciał komentować sprawy, tłumacząc się brakiem odpowiedniej decyzji na piśmie od wojewody dolnośląskiego. Mimo braku chęci wypowiadania się w tym temacie udało nam się uzyskać wypowiedź radnych miejskich Krzyżowskiego i Rozmuskiego.
Ja bym tu nie zwalał winy na Urząd Miejski. Sądzę, że Urząd Miejski zrobił wszystko, co powinien. Problemy mogą być natury administracyjnej. No i czy się cieszyć z tego powodu? Na pewno tak, szkoła pozostanie, ale na jak długo? Przyjdzie ten sam problem za rok. Jeżeli nie zostanie zlikwidowana w tym roku, no to zostanie i zlikwidowana w roku przyszłym. Taka groźba istnieje. Może jakaś inna szkoła.
Rozmawialiśmy nawet z panem prezydentem Szełemejem, żeby jednak tą szkołę trzydzieści jeden zostawić ze względu na to, że i, i jest tam dzielnica Rusinów, to wiadomo, szkoła w, w tej dzielnicy jest, ale są Kozice, są Dziećmierowice, nowe osiedle, ulica Głuszycka, Noworudzka. Po prostu ta społeczność zna się od wielu lat.
Powodem zakwestionowania decyzji Rady Miejskiej Wałbrzycha odnośnie likwidacji szkoły numer trzydzieści jeden było niedostarczenie pism informujących o likwidacji placówki do wszystkich rodziców. Prawo mówi jednoznacznie, że wszyscy muszą otrzymać taką informację.
Wojewoda jakieś kruczki prawne znalazł. Nie możemy tego kwestionować, ale też jeszcze nie wiadomo, czy to jest ostateczna decyzja. Na pewno dla społeczeństwa tego, jak powiedziałem, Rusinowa, Kozic, Dziećmierowic, no cieszą się z tego.
Wojewoda nie ocenia celowości ani, ani, ani jakby sensowności podejmowanych działań wobec szkół. Gmina jako organ prowadzący te szkoły ma tutaj pełną autonomię, natomiast wojewoda sprawdza tylko i wyłącznie zgodność uchwały z prawem nadrzędnym.
Z kolei radny Rozmuski twierdzi, że brak dostarczenia pisma jest według niego śmieszny, ale z kolei prawo obowiązuje zarówno jedną, jak i drugą stronę.
Z tego, co mi wiadomo, nie ma jeszcze na piśmie. Czekamy na pismo do wojewody. O co chodzi, że cofnął decyzję o likwidacji szkoły trzydzieści jeden. Uzasadnienie musimy mieć na piśmie. Zobaczymy, co jest tego przyczyną. Z informacji nieoficjalnych wynika, że podobno nie dotarły do wszystkich rodziców informacje o tym, że dziecko, że szkoła będzie zlikwidowana. No trochę to śmieszne, czasami wręcz satyryczne, że na przykład żona pana Gezeli nie wiedziała o tym, że, że szkoła jest likwidowana. To można tylko coś na ten temat więcej powiedzieć, ale dajmy sobie spokój. Rzeczywiście wielu rodziców, zwłaszcza mamy, zmieniały nazwiska, nie poinformowały szkoły. Może być problem, rzeczywiście dość poważny, ale wynikający po stronie rodziców albo samej szkoły.
Co więcej, najprawdopodobniej prezydent według Rozmuskiego będzie się odwoływał od decyzji wojewody.
Jakie będą tego skutki, jakie konsekwencje? Sam prezydent zresztą od decyzji wojewody też się może odwołać. Też może użyć argumentów jakich, na dzisiaj nie wiemy. Sprawa jest otwarta, no i potem będziemy mądrzejsi na przyszłość. Nikt nie był zadowolony z likwidacji tej szkoły. Ta szkoła się najlepiej broniła ze wszystkich. No chciałbym, żeby pozostała.
Póki co wiadomo, że szkoła numer trzydzieści jeden oprze się likwidacyjnym zapędom radnych z prezydenckiego obozu.
W związku z tą, z rozstrzygnięciem nadzorczym, które zapadło i w związku z przepisem, który mówi o tym, że plan likwidacji szkół, czy też uchwała, która mówi o tym, że dana szkoła powinna być zlikwidowana, musi być przyjęta naj, na, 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 naj, najpóźniej na sześć miesięcy przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego. Tym samym jakby w tym trybie likwidacja szkoły nie jest możliwa w tym roku.
No, nie można powiedzieć, że to jest porażka. Ja, panie redaktorze, panu powiem, trzy osoby były bodajże za granicą i, i to, jak mi wiadomo, nie złożyli podpisu. No i, i o to poszło tylko. No, o to, o to poszło. Czy to jest porażka dla urzędu? Ja bym może tak powiedział. Yy, można nazwać wszystko porażką, ale trzeba powiedzieć sobie je, i prawdę. Te lik- likwidacje szkół, ja to nie nazywam likwidacją, łączenie szkół, to powinno być przeprowadzone minimum pięć, sześć, a nawet siedem lat temu. Nikt się nie odważył na tą decyzję, no bo każdy myślał, ja muszę wybory wygrać, ja muszę być dalej prezydentem czy radnym. Nie na tym rzecz polega, nie na tym rzecz polega.
Co do pozostałych trzech szkół, które radni przegłosowali do likwidacji, wojewoda nie wniósł zastrzeżeń i stan likwidacji szkół podstawowych w Śródmieściu i na Poniatowie oraz gimnazjum na Białym Kamieniu pozostaje w mocy.
W przypadku pozostałych uchwał dokumenty i dowody zebrane w toku badania tych uchwał nie pozwalały na podjęcie takiego rozstrzygnięcia.
Mówiąc inaczej, nie stwierdzono tam naruszenia prawa.